Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przebaczamy i prosimy o wybaczenie. Co można z tych słów wywnioskować? Można wywnioskować to, że ktoś chce komuś wybaczyć jakieś krzywdy i jednocześnie prosi tego kogoś o wybaczenie krzywd, które no on sam temu komuś uczynił. Tak, można z tego wywnioskować to właśnie to. Natomiast ten cytat w ustach Ukraińców skierowany do Polaków a no nie za bardzo pasuje, tak? Nie za bardzo pasuje do wydarzeń, które wydarzyły się osiemdziesiąt lat temu. A ten cytat jest modny już od kilku lat, ponieważ a w dwa tysiące szesnastym roku jakoś tak Ukraińcy zwrócili się z tym tekstem do Polaków, tak? Przebaczamy, przebaczamy i prosimy o wybaczenie. I myślą, że temat jest załatwiony. A co więcej, ten haniebny cytat wraca w tej chwili jak bumerang. A pewien jakiś ukraiński publicysta, ja nawet nie staram się zapamiętać jego imienia, nazwiska, bo nie chcę sobie zaśmiecać głowy jakimiś, a, jakimiś nieważnymi sprawami, tak? Czyli ten ukraiński publicysta powiedział tak, że Polaków nie warto przepraszać, bo oni nie pamiętają o przeprosinach. Czyli co? Ukraińcy nas przeprosili, prosili o wybaczenie, a, a my, Polacy, żeśmy to po prostu olali, tak? Nie, proszę Państwa. Zagrywka ukraińska polega na zrównaniu win katów, czyli Ukraińców, na przykład z obroną ofiar, z obroną ofiar polskich, czy też no, z jakimiś odwetami polskimi, które no, w sytuacji, gdy wyżynają ci całą rodzinę, tak, to idziesz i się mścisz, tak? To jest chyba jakaś rzecz zrozumiała, to jest rzecz ludzka. A rzeczą nieludzką było Ukraińskie mordowanie Polaków na trzysta sześćdziesiąt dwa sposoby. Ukraińskie mordowanie swoich polskich żon, swoich polskich sąsiadów, swoich e, polskich dzieci. Tak, bo jeżeli ktoś miał na przykład żonę Polkę, tak, no to mordował, przeważnie mordował córki polskie, tak, synów jeszcze tam zostawiał. Także to jest niezrozumiałe. Niezrozumiałe dla nas, ale taki odwet, odwet, jeżeli ojcu rodziny zamordowali żonę i wycięli w pień e, dzieci, no to, no to jest nie, niezrozumiałe dla mnie, żeby ten człowiek podkulił ogon i, i, i gdzie, uciekł, gdzie, gdzie pieprz rośnie, tak? Czyli w tej chwili ponownie wraca ten temat i próbują pokazać, że no jacy my to Polacy jesteśmy nienawistni, nie, niewyrozumiali. Oni przepraszają, a my po prostu odrzucamy ich przeprosiny, tak? Oni nam wybaczają. Tylko co no oni nam wybaczają? Przecież ukraińskie ludobójstwo zaczęło się od Ukraińców. To jest, to było ukraińskie ludobójstwo na polskim narodzie. Tego Polacy nie, nie, nie zaczęli. Tego polska ludność cywilna nie rozpoczęła. Polacy byli zszokowani tym, że ze strony ukraińskich sąsiadów, ukraińskich mężów doszło do czegoś takiego, doszło do takiego zezwierzęcenia, proszę Państwa. I w tej chwili jeden z drugim z Ukraińców będzie, będzie prosił o wybaczenie i będzie nasz jednocześnie będzie przepraszał nas, tak? I e, będzie nas przepraszał i nam wybaczał. Nam wybaczał nam jakieś krzywdy. Nie, my nie mamy czego wybaczać. My, y, oni nam nie mają czego wybaczać, proszę Państwa. Oni nam nie mają czego wybaczać. Wymordowali nam ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy polskich dzieci, kobiet i starców. Te liczby mogą być zdecydowanie wyższe. Zdecydowanie wyższe, ale oni nie chcą się zgodzić na ekshumację naszych pomordowanych Polaków, którzy do dzisiaj leżą tam w tych e, e, zasypanych studniach, w tych dołach śmierci, na polach, w lasach. Wszędzie te polskie kości się poniewierają, proszę Państwa. Tych osób pomordowanych może być znacznie, znacznie więcej. I oni myślą, że temat ukraińskiego ludobójstwa na polskim narodzie załatwią sobie jakimś tam sloganem pustym. Przepraszamy. Przepraszamy. Przepraszamy, a jednocześnie wybaczamy wam. Ale co wy nam wybaczacie, że co? Że nie daliśmy się tak szybko, nie wiem, wymordować? Co wy nam możecie wybaczać?
Co, co wy nam możecie wybaczyć? Ja się zastanawiam. W tej chwili takie słowa nas nie interesują, drodzy Ukraińcy. Musicie się uczyć, ci, ci Ukraińcy, którzy mieszkają między nami i którzy tutaj zostaną. Wy musicie się uczyć prawdziwej historii, bo my Polacy nie zapomnimy absolutnie o tej historii. My będziemy się do końca naszych dni i następne pokolenia Polaków również będą się upominać do końca swoich dni ekshumacji dla zamordowanych Polaków. My nie chcemy przeprosin, bo kogo wy będziecie przepraszać? Nas? Co nam po przeprosinach? Przecież wyście nam krzywdy osobiście nie wyrządzili. Wy przepraszać możecie tych pomordowanych, tych porżniętych na kawałki polskich obywateli, tak? Te kobiety, którym prosto z brzucha wyciągaliście nienarodzone dzieci. Te biedne, małe polskie dzieci, które nasadzaliście na sztachety. Tych ludzi powinniście przepraszać i prosić ich o wybaczenie, ale oni nie żyją. Oni tego już nie mogą zrobić, oni nie mogą wam wybaczyć, nie mogą wybaczyć tym, a, tym Ukraińcom, którzy jeszcze żyli i dokonali tej zbrodni. Ja tylko wam e, chcę jeszcze przypomnieć, że wy, którzy czcicie potomków tych ludobójców, macie również polską krew na swoich rękach. I wy, <laughs> no, zobaczcie, jakie to jest zakłamanie. Ponad osiemdziesiąt procent Ukraińców czci ideologię banderyzmu, a więc czci a, polskich ludobójców. Ludobójców polskich dzieci, kobiet i starców, tak? I wy, czcząc tych ludobójców, czcząc tych ludobójców, wystawiając im pomniki, nazywając place, ulice ich imionami, nazwiskami, wy nas przepraszacie. Hm. Wy nas przepraszacie, czcząc naszych ludobójców. Taki tekst, taki tekst to nie do nas. To nie do nas. My Polacy nie oczekujemy od was żadnych przeprosin. My nie chcemy tego. My będziemy żądać ekshumacji naszych zamordowanych rodaków. Tylko i wyłącznie to nas interesuje. W związku z tym wzywam was, Polacy. Wzywam was, Polacy, musicie się stawić. Musicie się stawić jedenastego lipca bieżącego roku w Warszawie, to jest wtorek. Musicie sobie jakoś zorganizować ten czas. Poświęćcie ten jeden dzień w roku, aby pokazać, w tej chwili pokazać swoją polskość, zaświadczyć o tym, że jesteście Polakami i wam, Polakom, leży na sercu polska racja stanu, a więc pamięć o polskich ofiarach, które Które gdzieś tam leżą, o których chce się zapomnieć, które nie mają katolickich pochówków. Wy musicie o tym pamiętać i o to się upominać. To jest polska racja stanu. Musicie się pojawić. jedenastego lipca w Warszawie o godzinie siedemnastej startuje marsz z Placu Trzech Krzyży. Bądźcie tam. Pozdrawiam. Do widzenia.